Dziękuję, pani przewodnicząca, panie komisarzu. Jak mawiał klasyk, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać innych rezultatów. Wojna była sumą słabości Europy. Po pierwsze, wynikiem pychy liderów europejskich, którzy wykluczyli większość Europy z procesu decyzyjnego. Pamiętacie porozumienia mińskie? I co? I dzisiaj jest dokładnie to samo. Lepsi siedzą w Genewie i o wszystkim decydują, a resztę Europy odesłano do Afryki. Wy się niczego nie nauczyliście. Po drugie, naiwności, że Rosja jest inna i potrzebne są kolejne resety. Ani wtedy, ani dziś Rosja nie jest inna i nie dotrzyma żadnej umowy. Ale tutaj znów siedzą ludzie, którzy w to wierzą. Po trzecie, wy się tutaj wszyscy napinacie, jakby to, jak to jesteście przeciwko Putinowi, jak to jesteście za pokojem. Tymczasem pamiętamy, liczycie na, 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 na słabą pamięć ludzi. Pamiętamy, jak wybuchła wojna, to jak nie chcieliście nic zrobić, jak wysyłaliście te swoje hełmy. Ja przypominam, że do dziś ani w Niemczech, ani w Unii Europejskiej nie rozliczono nikogo za resety z Rosją. I nie wierzę w żaden trwały pokój bez pokonania Rosji lub moc, mocnej siły kinetycznej odstraszającej. Rosja nie dotrzymuje umów, nie potrafi dłużej funkcjonować bez napadania kogokolwiek, a wykluczając z procesu decyzyjnego państwa, które są najbardziej zagrożone, świadomie lub nie, gracie w orkiestrze Putina.
Thank you. Thank